Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj vlog z talerzowania e, fasoliska. Tutaj gdzie była fasola, to gdzie muciłem fasolę. Niestety e, vlog ten będzie przed e, vlogiem zmucenia fasoli, z tego względu, że e, mam materiały zrzucone na komputerze, ale nie mam czasu, kiedy je skleić, obrobić i wrzucić. A korzystając z tego, że popadał deszcz, robię ścierniska na, na moje ścierniska, robię fasoliska i ścierniska, robię, pracuję na nawigacji. Także robota ubywa, pomału, pomału do przodu. trzynaście, jeden na godzinę. I ja sobie tak jeżdżę, zaraz będzie jeden kawałek, skończę. Będę kolejny robił. Także dzisiaj fasoliska porobię, a może wieczorem siądę i powrzucam yy, i powrzucam jakieś część vlogów uda mi się zrobić, skleić. Więc tak to tak. New Holland T sześć sto pięćdziesiąt pięć, sześciocylindrowy, skrzynia Elektrokomand. Ustaw się w linię. Tempomat, biegi. I tak sobie jeżdżę na nawigacji. trzynaście na godzinę. Nawigacja marki SunNav. Jeśli ktoś jest zainteresowany zakupem, zapraszam. Ładnie prowadzi. Widzicie, jak elegancko yy, kręci kierownicą. Delikatne, płynne ruchy, bez szarpnięć, bez nadmiernego machania prawo-lewo, tak jak to jest w nawigacjach innych marek. Błąd pomiarowy centymetr, dwa centymetr, zero.
Tak to wygląda. Wiadomo, talerzówka jest dość twardo, więc skosuje co jakiś czas ciągnik. To nawigacja nie zdąży tak szybko skalibrować, ale przeważnie jest to w okolicach centymetra, zero błędu. Tak jak widzicie, no to centymetr to, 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 to jest. To jest całe nic, ale tak jak mówię, tutaj talerzówka y, szybko nam mignie, skręci ciągnikiem i ustawił się w linię. Opuszczamy talerzówkę. A może inaczej zrobimy. Zrobimy to tak. Nie róbcie tego w domu. I tak pracujemy.
Także wrzucę wam zaraz ten filmik, bez obróbki, bez niczego. Nawigacja fajnie prowadzi. Linie prościutkie. I trzymajcie się do następnego. Na razie, cześć.